Niektórzy ludzie urodzili się, aby trollować. Niektórzy już od początku mieli trollowanie w genach, inni wyssali je z mlekiem matki, jeszcze inni po prostu naoglądali się dużo memów. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na listę dziesięciu osób, które mistrzowsko strollowały innych. Numer dziesięć. Mężczyzna ze zdjęcia żyje tuż obok lotniska w Milwaukee. Aby strollować pasażerów lądujących tam samolotów, na dachu swojego domu namalował wielki napis Witamy w Cleveland. Mieście, które od Milwaukee oddalone jest o aż pięćset kilometrów. Warto przy tym zaznaczyć, że Cleveland dla Amerykanów to coś jak Sosnowiec czy Radom dla Polaków. Więc wyobraźcie sobie reakcję ludzi, którzy oczekują wylądować w normalnym mieście, a tutaj ktoś ich wita słowami Witamy w Sosnowcu. Numer dziewięć. Jak pisze pewien internauta, pewnego razu zrobiłem zdjęcie zakochanej pary stojącej na kamienistym wzgórzu. Jakiś czas później odezwała się do mnie jedna z parafii, pytając, czy mogłaby wykorzystać zdjęcie na jednej ze swoich książek dotyczącej wierności w związku. Powiedziałem, czemu nie? Jednak to, czego nie powiedziałem, to to, że owa para na wzgórzu to w rzeczywistości para lesbijek. Ups. Numer osiem. Cole Sprouse to amerykański aktor, znany głównie z serialu Riverdale, który całe swoje konto na Instagramie poświęcił fanom, którzy potajemnie robią mu zdjęcia z ukrycia. A przynajmniej próbują, bo aktor doskonale wyłapuje takie osoby i robi im zdjęcia jeszcze zanim one zdążą zrobić jemu. Od niektórych zdjęć łapie naprawdę niezły cringe, jak na przykład od tej laski, która udaje, że pije napój, a w rzeczywistości bezczelnie robi fotkę. Numer siedem. Pewien śmieszek postanowił strollować klientów księgarni i wszystkie książki w dziale Tajemnica poustawiał tył naprzód, czyniąc je prawdziwą tajemnicą. Bo wyobraźcie sobie, że szukacie jakiejś konkretnej książki, jednak aby ją znaleźć, każdą książkę na półce musicie wyjąć i przekręcić, aby przeczytać tytuł. No tak się zdecydowanie nie promuje czytelnictwa w kraju. Numer sześć. Ciekawy wpis z jakiegoś forum internetowego. Pewien anon pisze, że przez całe dzieciństwo myślał, że jeśli nadjeżdżająca ciężarówka z lodami wybrzmiewa tę charakterystyczną melodyjkę, to nie dlatego, że stara się zachęcić dzieciaki z osiedla do kupowania lodów, a dlatego, aby poinformować, że lody się już skończyły i nawet nie ma po co wychodzić z domu. Swój wywód wieńczy słowami: dzięki tato. A wam jakie ściemy rodzice serwowali w dzieciństwie? Pochwalcie się w komentarzu. Numer pięć. Ktoś wywiesił kartkę z ogłoszeniem, że zgubił swojego iPoda Touch i na znalazcę czeka nagroda w wysokości pięćdziesięciu dolarów. Zważywszy na fakt, że cena takiego urządzenia to nawet pięćset dolarów, znalazcy raczej nie opłacałoby się oddawać go za takie marne grosze. Pewien śmieszek najwyraźniej pomyślał tak samo i wykorzystał to, aby strollować właściciela. Zaraz obok wywiesił swoją własną kartkę z ogłoszeniem, w ramach której podbił stawkę i ofiarował aż pięćdziesiąt jeden dolarów nagrody. Numer cztery. Pewne dzieciaki chciały na prezent pod choinkę po prostu pieniądze, więc ich wujek postanowił ich strollować i rzeczywiście wręczył im pieniądze w formie prezentu. Banknoty pięćdziesięciodolarowe poukrywał we własnoręcznie wykonanych pudełkach stylizowanych na te Właśnie od popularnych zabawek. Tylko że to był raczej pozytywny troll. Prawdziwym trollem byłoby włożenie do środka tak zwanych banknotów edukacyjnych z czerwonym napisem do nauki i zabawy. Numer trzy. Lepiej nie zadzierajcie ze sprzedawcami w sklepie, bo jeszcze doliczą wam opłatę za cwaniakowanie. Tak, pewien internauta już po przyjściu do domu zdał sobie sprawę, że na paragonie jako jedna z pozycji widnieje tak zwana Smartass Charge w wysokości dwudziestu pięciu centów. Hmm, muszę przyznać, że ciekawy sposób na wytknięcie irytującego zachowania u niektórych kupujących. Numer dwa. Ktoś inny pisze, szacun dla mojego brata, który podmienił zdjęcie Jezusa w domu moich rodziców na zdjęcie Obi-Wana Kenobiego z Gwiezdnych Wojen. Od tamtego czasu minęło już trzy miesiące, a rodzice nadal się nie zorientowali, że coś tutaj jest nie tak. Numer jeden. Zapewne znacie prank, w ramach którego jakiś celebryta zastępuje swoją figurę w Muzeum Figur Woskowych i zaskakuje odwiedzających. Jimmy Kimmel zrobił coś zupełnie na odwrót. Strollował on swoich współpracowników, zastępując figurą woskową samego siebie. Niektóre osoby w biurze były przekonane, że to prawdziwy Kimmel, próbowały nawet z nim rozmawiać i myślały, że brak ruchu to tylko strojenie sobie żartów. Okej, tym nieruchomym jak głowa podczas strzyżenia baczków akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że nie przegapiliście poprzednich na Planecie Faktów, między innymi dziesięciu nauczycieli, którzy mistrzowsko strollowali uczniów. Wpadnijcie też na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również mój drugi kanał na YouTube, Chiński Express z gadżetami i Polish Sausage z animacjami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!